O kurde! Ta baba wydała mi 160 zł zamiast 16! Nigdy nie miałam w rękach takiej kasy. Co ja z nią zrobię? No tak, w końcu coś sobie kupię. Nie oddam tych pieniędzy, w końcu to ona sobie się pomyliła.
W piątek w szkole Ania podchodzi do kolegów.
Słuchajcie, zapraszam was jutro na moje urodziny. Zrobimy dyskotekę w pizzerni, będzie pizza.
Ty i pizza, ciekawe skąd masz kasę. Twój stary jest chory, a matka ledwo przędnie.
Oj, zamknij się. Przyjdziecie na 17? No raczej.
Idziemy.
Jo.
W domu kasjerka mówi do siebie.
O nie, wydałam jakiejś dziewczynie za dużo reszty i teraz muszę to zwrócić w ciągu 2 tygodni, bo inaczej wyrzucą mnie z pracy. Co ja teraz zrobię?
W sobotę na dyskotece. Do Ani podchodzi Magda.
Ania, co z tobą? Przecież to twoje urodziny, czemu nie tańczysz?
Nieważne. Odwal się, chcę być sama.
Anka ucieka z zabawy. W domu mówi do siebie i trzyma książkę o świętym Maksymilianie Kolbe.
Święty Maksymilianie, ty oddałeś życie za kogoś, a ja tak podle postąpiłam. Co mam zrobić? Doradź mi.
W szkole mówi do koleżanki Zuzi to, co się wydarzyło.
No co ty, zabrałaś tyle kasy i nie oddałaś? Zrób to natychmiast.
No ale jak? Tata jest chory, mama nie ma pieniędzy. Nie dam rady.
Zuzia postanawia wszystko powiedzieć kolegom.
Słuchajcie, Anka zaprosiła nas za cudze pieniądze.
Co ty, jak to?
Po prostu jakaś kobieta dała jej w sklepie za dużo reszty.
A ile było tej kasy?
160 zł. Złożyły się po 4 dychy.
A co wy tu robicie? Przyszliście do takiej łachmanki jak ja? Chyba się pomyliliście.
Anka, no co ty, my wiemy o wszystkim.
My przyszliśmy cię przeprosić za wszystko.
Przecież kasa i rzeczy i tak dalej nie są wcale takie ważne. Jest nam przykro, że tak ciebie potraktowaliśmy. Oddaj tej biednej kobiecie te pieniądze.
Pójdziesz z nami się przejść?
Wiecie, w pewnym sensie uratujecie tej kobiecie życie. Ja nigdy nie mogłabym jej oddać. Dziękuję. Ale wiecie co, zanim pójdziemy, przeczytajcie sobie tą książkę. Jest super. To idziemy?
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważne jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważne jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.